Witaj, nazywam się Maria Dąbrowska-Jędral i zapraszam Cię na kolejny film z cyklu rozmów o autyzmie. Dzisiaj chciałam poruszyć z Tobą temat bardzo, bardzo ważny, a mianowicie temat przemocy stosowanej wobec osób z autyzmem. Kiedy myślimy słowo przemoc, jawią nam się różne obrazki przemocy domowej, natomiast nie taką przemoc mam na myśli. Warto zdać sobie sprawę, że przemoc w życiu osób z autyzmem jest dość powszechnym zjawiskiem. Co więcej, często jest ona w bardzo ładny sposób wyjaśniana i, mm, i racjonalizowane jest jej zastosowanie. Jakiego rodzaju przemoc mam tutaj na myśli? Mam na myśli sytuację pod tytułem wykręcanie karku. Mam na myśli sytuację y, typu wykręcanie palców, zadawanie różnego rodzaju bólu, szczypanie, wciskanie rąk w wałek drewniany, kłucie rąk czymś, y, łapanie, łapanie mocno za, za twarz, za ubranie, czy kładzenie osoby na ziemi po to, żeby, żeby ją okiełznać. I tutaj pojawia się pytanie, na jakiej zasadzie my jako społeczeństwo pozwalamy sobie, dajemy sobie prawo do tego, żeby wobec osób z autyzmem tego rodzaju zachowania, tego rodzaju przemoc stosować. Przecież gdyby była przed nami osoba tak zwana neurotypowa, czy to dziecko, czy nastolatek, czy osoba dorosła, nikt z nas nie zgodziłby się na to, żeby stosować wobec niej takie metody. Natomiast dziwnym trafem wobec osób z autyzmem dajemy sobie do tego prawo, my jako społeczeństwo, ponieważ warto zdać sobie sprawę, że tego rodzaju przemoc, tego rodzaju zachowania, które wymieniłam, są powszechne w szkołach, w miejscach, w których prowadzona jest terapia, ale również w niektórych domach osób z autyzmem. Tak więc dzisiaj, kiedy mówimy tak dużo na temat autyzmu i jest doskonała okazja do tego, żeby zastanowić się nad miejscem osób z autyzmem w naszym społeczeństwie, nad miejscem osób z autyzmem w naszym życiu, warto zadać sobie pytanie, dlaczego to robimy, dlaczego przymykamy na to oko i dlaczego się na to godzimy. Dlatego jeżeli jesteś rodzicem osoby z autyzmem, pytaj i kwestionuj, czy jeżeli zadawana jest przemoc. Pytaj, w jaki sposób ludzie pracują z twoim dzieckiem, jakiego rodzaju metody stosują i co robią, jeżeli twoje dziecko nie słucha, jeżeli twoje dziecko nie chce zrobić tak, jak oni, tak jak oni by sobie życzyli, czy tak jak powinno. Jeżeli jesteś terapeutą i do tej pory zdarzało ci się stosować takie metody, zastanów się, czy faktycznie jest to jedyny sposób. Bo czy warto wierzyć komuś, kto uznał, że tylko dlatego, że ktoś ma autyzm, inne metody do niego nie docierają? Czy naprawdę jesteśmy w stanie uwierzyć w to, że to, że osoba ma autyzm, pozwala wobec niej używać metod, które które są niegodne w kontakcie z drugim człowiekiem? Warto zadać sobie przy okazji miesiąca autyzmu to pytanie i warto promować wiedzę i warto promować podejście, które pozbawione jest przemocy, bo osoba z autyzmem, podobnie jak każdy z nas, chce, by do niej odnoszono się z szacunkiem, by odnoszono się do niej podmiotowo i by traktowano ją jak człowieka. Tak więc nie pozwalajmy sobie na przemoc, kwestionujmy ją i promujmy wiedzę, tak, by osobom z autyzmem i nam wszystkim razem żyło się łatwiej. Do zobaczenia w następnym odcinku.